Instrukcja uzupełnienia kalendarza. Na pasku głównym wybieramy gabinet i wchodzimy w kalendarz. Następnie wybieramy termin i mamy do wyboru albo wpisanie sobie tutaj, bądź wybrania z kalendarza daty, która nas interesuje. I od razu, jak widać, system nam zmienia datę, która jest nam potrzebna. Możemy pojedyncze dni również przesuwać w tym miejscu. I klikamy sobie dodaj termin. Możemy w tym miejscu również wybrać dzień, który nas interesuje, klikając w kalendarz bądź wpisując sobie tutaj ręcznie. Wybieramy godzinę spotkania i możemy wybrać dowolną godzinę. Może to być ósma trzydzieści pięć. Wybieramy sobie tutaj też godzinę, klikając na zegar. Następnie ustawiamy czas trwania wizyty w minutach. Może być to pięćdziesiąt minut, ale również może to być czterdzieści pięć minut. Liczba terminów to liczba sesji, które w tym dniu zaznaczą się. Czyli możemy wybrać pięć terminów i będzie to pięć sesji, które system dopasuje odpowiednio do czasu trwania podanego tutaj w tym miejscu i do przerwy pomiędzy terminami. Wybierzemy sobie dodaj. System dopasował już nam zgodnie z tym, co wpisaliśmy, godziny wizyt. Jeżeli mamy swojego pacjenta, którego mamy wybranego już w danym dniu i chcemy mieć podgląd, kto to jest, to możemy go dodać ręcznie, klikając na ten plusik i tu wpisujemy sobie dane tego pacjenta i zapisujemy. I system blokuje nam z automatu tą godzinę, a my mamy podgląd, co to jest za wpisana osoba. Ten system, ten termin, ta godzina i ta osoba nie będzie widoczna w głównym kalendarzu przy wyszukiwaniu przez pacjentów. Jeżeli chcemy usunąć jakąś godzinę, wystarczy, że klikniemy ten krzyżyk Czy na pewno chcesz usunąć ten termin? Tak, OK. I element został pomyślnie usunięty. To, co jest ważne, to tutaj mamy taki trzykropek. Klikając na niego możemy ponownie dodać termin, tak jak robiliśmy to tu, tutaj u góry, ale możemy kopiować te godziny, które wpisaliśmy tego dziewiętnastego kwietnia na następny dzień. I w ten sposób system nam już dopasował te same godziny kolejnego dnia. Jeżeli mamy taki sam układ w następnym tygodniu, możemy sobie kliknąć kopiuj na następny tydzień. I w następnym tygodniu będziemy mieć ustawione te same godziny. To sprawdźmy system, czyli to powinien być dwudziesty siódmy albo dwudziesty szósty. dwudziesty szósty. I mamy dopasowane te godziny, które hmm, chcieliśmy, żeby nam system kopiował na następny tydzień. I tutaj możemy zrobić to ponownie, czyli albo przekopiować na kolejny dzień, czyli z dwudziestego szóstego na dwudziesty siódmy, bądź przekopiować te same godziny na następny tydzień, czyli jest to kolejna sobota, którą możemy sobie podejrzeć. Wychodzi nam tutaj trzeciego maj i trzeciego maja mamy te same godziny. To wszystko, jeżeli chodzi o uzupełnianie kalendarza. To, co jeszcze istotne z ważnych informacji, to kiedy tutaj dodajemy sobie osobę, którą mamy zapisaną, bo być może jest w stałej terapii, to obecnie mamy ją zapisaną i zablokowaną, a już wkrótce będzie możliwość wysyłania przez system również ustawienia linku, powiadomienia o wizy- wizycie oraz możliwości opłacenia tej wizyty online. Dziękuję za uwagę.